Brrr, po, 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 po. Zachodni wiatr wieje. Piąty element. Co? Ha, go.
Strefa OFFu jest programem o młodych twórcach, reżyserach niezależnych, fotografach, kapelach i tym podobne. Po prostu o każdym młodym, który coś tworzy.
Znów budzi się mój język, by znowu zwyciężyć.
Każdy odcinek zaczyna się od logo TV, śmiesznej zapowiedzi, czołówki programu. Następnie odbywa się wywiad z gościem, tyczy się on twórczości gościa. Po wywiadzie pokazujemy pełne dzieło twórcy, np. film, pokaz prac graficznych, teledysk lub koncert. Całość zamyka tzw. happy end, czyli kilka słów od twórcy programu. W programie zostały użyte ciekawe wstawki, takie jak wejście wujasa Bongosa lub komentarze ekipy filmowej.
Ojciec z synem, diabli wzięli całą wspaniałą rodzinę. Robimy teraz dobrą minę do złej gry, no i cały
Jeżeli gościem jest przykładowo reżyser niezależny, podczas trwania wywiadu pokazywane są fragmenty filmów właśnie omawianych.
Przemijamy, pielęgnujemy stare rany, kamuflujemy białe plamy. Sami się rodzimy, sami umieramy. Zachodni wiatr wieje, znów budzi się mój język.
Program nagrywany jest na dwóch telewizyjnych kamerach, które nagrywają prowadzącego oraz gościa. Trzecia kamera służy jako tzw. off-kamera, która rejestruje nie tylko prowadzącego i gościa, ale także ekipę filmową.
Zobacz, wstaje księżyc, to hymn pięciu dzielnic.
Program ma na celu promowanie młodych twórców Opolszczyzny.